Dzień dobry moi drodzy widzowie, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. W pierwszy dzień maja będziemy testować sobie nową skrzyneczkę na C S G O Skins, także zapraszam serdecznie do oglądania. Słuchaj widzu, aktywne są u mnie konkursy. Tylko jeżeli wpłacisz sobie kasiorę z kodem Adunia, możesz dołączyć z automatu tak o od buta do takich zajebiaszczych konkursów na akacza, akacza, na kostki i na rękawiczki. Także nie czekaj, korzystaj z kodu Adunia. Dobra, słuchajcie, zaczynamy testować tą skrzynkę i zawsze otwieramy sobie najpierw skrzynkę, a później robimy bitwy. No a w dniu dzisiejszym zaczniemy sobie od bitewki. I ta skrzynka nazywa się Slime Case i moi drodzy, wrzucimy ją sobie tak o cztery razy. Normalnie. O kurde! Na buście wrzucimy sobie ją cztery razy i ile ona kosztuje na Chesterze? tysiąc osiemset dwadzieścia siedem złotych. Ja muszę zobaczyć później w ogóle, co tutaj się mieści, bo ja jest tysiąc osiemset... Dobra, dobra, jolo, na dwie osoby, tryb standardowy i lecimy, ale ja dalej nie mogę wyjść po prostu z szoku, że ta skrzynka na Chesterze kosztuje tysiąc osiemset złotych. Specjalnie nie testowałam jej sama, tylko czekałam, żeby przetestować ją z wami, żeby, no wiecie, żeby zobaczyć, jak to jest. Żebyśmy razem przez te emocje tutaj przechodzili, ale ja... Ej, ja dalej nie, ja nie jestem dalej w stanie uwierzyć w to, że ta skrzynka na Chesterze kosztuje tysiąc osiemset złotych. To przecież to jest mega dużo kasy, tym bardziej, że to jest skrzynka za dwie dychy, więc ja liczę, że naprawdę wyleci tam coś zajebistego, nie? Jebuckiego, że coś wyleci. Także co? Mam jeszcze trzy skrzynki. No powiem wam, bitwa za dwa tysiące złotych jak na początek testu. A tutaj, no na razie nic jakiegoś takiego zbytnio fajnego nam nie wyleciało. No i zobaczmy, co, co nam ten Chesterek odda. Ale było blisko. Ja pierdolę! Przepraszam za emocje. No tego to ja się... <laughs> Co to w ogóle się wydarzyło w tym momencie? Nie wierzę w to, co to się wydarzyło. Dobra, okej, okej, rozumiem, dlaczego ona na Chesterze tyle kosztowała. Nie no, zajebiście, dwójka i piątka wygrana. Trzy kafle ponad do przodu, trzy czterysta. Zajebiście, to mi się podoba. Lecimy dalej. Dobra, widzowie, jak tak nam wydropiło, tak nam poleciało, to ja bym zaproponowała, żeby otworzyć teraz tą skrzyneczkę kilkukrotnie. Bez tutaj boosta na razie. I zobaczymy. Dobra, fajnie, fajnie. Ale wiecie, jak to jest, nie? Z tym otwieraniem skrzynek tutaj pojedynczo u mnie.
Że ja wolę, ja wolę jednak taką bitwę konkretną zrobić, niż tak pojedynczo otwierać. Dobra, no tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie? Poleciało i nie poleciało, no, no wiadomo, jak to jest, pięćdziesiąt pięćdziesiąt zazwyczaj. Dobra, otworzymy sobie to na buś... Boże święty, na buście. I na buście też będziemy otwierać potrójnie. Dobra. Let's see. Zobaczmy. Uuu, o już na buście jak ładnie tutaj, kurde, dobra, jest profit zrobiony. Lecimy. No i tyle, <laughs> by z tego było. Jaka A W P piękna. Ej, oddaję, dobra, oddaję. Ja naprawdę jestem tutaj w giga, mega ciężkim szoku, bo naprawdę ta skrzynka oddaje. Easy money. <coughs> Wow. Za każdym razem po prostu, za każdym razem oddaję. A jak już tracimy, to nie jakoś tak, no dobra, tutaj troszeczkę nam, dobra, już chyba wystarczy. I zastanawiam się, drodzy widzowie, czy ja mam to otworzyć na Chesterze. No kurde, niby zrobiliśmy profit, ale czy ja bym chciała otwierać tą skrzynkę na Chesterze? Czy ja chcę ją otwierać? Wiecie co, dobra. Chyba tak, chyba otworzę ją na Chesterze. I co? Ja. Dupa. Zastanawiam się, czy dać sobie jeszcze jedną szansę na tym Chesterku, ale... Dobra. I co, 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 i co? Tak jest. Nie, no kusi mnie, żeby to otwierać i otwierać i otwierać, no bo to tak pięknie oddaje dzisiaj. Dobra, do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka. Nie, nie mogłam tego ominąć po prostu. I jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ja, no nie, wiecie ile ten nóż jest wart? W chuj. No dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, dobra, dobra, ostatni raz, ostatni raz, moi drodzy widzowie i, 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 i. Zajebiście! osiem tysięcy polskich złotych! osiem tysięcy, właśnie jak przed chwilą was się pytam, czy wy wiecie, ile to jest warte? Dokładnie tyle. osiem tysięcy polskich złotych. Jeżeli chodzi o wyniki, kto wygrał skina w poprzednim odcinku, będą one dostępne na moim Discordzie, także link w opisie, klikajcie w linka i dołączajcie, jeśli jeszcze nie dołączyłeś oczywiście. I sprawdzajcie kanał konkursy, ponieważ może to właśnie ty wygrałeś skina. Dobra, słuchajcie, jak tak oddaję, ja wpadłam na przezajebisty pomysł, że zrobimy sobie bitwę. No, tutaj już naprawdę wchodzi duża, konkretna kasa w grę. I słuchajcie, zrobimy sobie tako. Boosta sobie walniemy trzy razy na początek, zobaczymy, co nam z tego poleci. I walniemy sobie na Chesterze dwa razy, czy trzy? A może trzy?
A dobra, damy sobie na trzy razy, niech będzie. trzy i trzy. I damy sobie, wiecie co? Damy sobie shirt. Damy sobie shirt, bo ja tutaj nie wiem, skoro tak leci, no to ja mam nadzieję, że to po prostu będzie leciało, co nie? I że tutaj będą lecieć same kosy. Mam taką nadzieję, ale czy to jest dobra nadzieja? No zawsze, nadzieja zawsze jest dobrą nadzieją, co nie? Wiecie, o co chodzi, ale sześć skrzyń i ja po prostu czekam tylko na te chestery. Te tutaj na buście, no to wiecie, okej, może coś fajnego nam wyleci, może nie wyleci, ale ja już widziałam, co te chestery są w stanie nam po prostu tutaj zrobić i jakie itemy one są w stanie wydropić, więc ja po prostu czekam. Czekam, czekam, aż tutaj będą lecieć kosy. Ty, żeby tylko nie było takiej sytuacji. I rękawiczki! I rękawiczki. I jeszcze coś, i jeszcze coś, i jeszcze coś. I kosa! Zajebiście! A w tym odcinku macie do wygrania tego skina, żeby go wygrać. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zostawić suba na moim kanale i napisać komentarz. A w komentarzu napiszcie, czy może macie jakieś plany na majóweczkę. Jeśli tak, no to napiszcie jakie. To jebanie. A jakbym tego nie wzięła, czajcie, gdybym tego nie wzięła na shirt i bym wzięła to na trybie standard, to byśmy stówą wygrali z botem Michaelem i byśmy mieli tyle kurwa kasy. Ale i tak jest zajebiście, i tak zrobiliśmy tysiąc dwieście złotych profitu. Niesamowita jest ta skrzynka. Dobra, moi drodzy widzowie, myślę, że obejrzeliście ten film do końca, skoro tutaj jesteście jeszcze. I czy ja muszę coś więcej mówić na temat tego, że ta skrzynka jest naprawdę przezajebista i nie będę kłamać, ale to jest najlepsza skrzynka, jaką kiedykolwiek testowałam. Chyba zrobiłam na niej największy profit, jaki kiedykolwiek mogłam zrobić. Także dajcie koniecznie znać, czy wy już testowaliście, a może przetestujecie dopiero tą skrzynkę. Życzę wam miłego wieczoru, miłego dzionka i do zobaczenia. Bye!